Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Railway Empire dwa. Proszę Państwa, został nam tutaj, zostały nam dwa punkty do zrealizowania, przy czym ten tutaj, no to zaraz będzie zrealizowany, ale tutaj mamy jeszcze te dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców w Bostonie ogarnąć i oni by chcieli browara. No to w Albanii jest browar. Ja wiem, tam w pierwszym odcinku ogarnialiśmy tutaj tę te, te, te miejscowość, ale ja sobie od nowa zacząłem, więc od drugiego odcinka to już była nowa rozgrywka. Yy, dobra, słuchajcie, ogarniamy. Przede wszystkim train station. To by się przydało. Yy, chwila, tak bym chciał to, no może być tak w sumie, czemu nie? Także niech sobie tutaj w Albanii stacja stoi. I teraz tak, tu mamy, o, tutaj mamy Bishop Terminal, tak? I, i tu jest tylko jeden tor, a ja bym chętnie ogarnął tutaj to troszeczkę inaczej.
I just received a grateful letter from the mayor of Boston regarding our new passenger line. That's really good press, especially now that we are delivering goods faster than they are consumed. Passengers can be a more reliable source of income.
Dobra, gościu tam dupę zawraca. Okej, ale to nic, to nic, my tutaj sobie to zrobimy w taki oto sposób. I wyprowadziłbym tutaj tory gdzieś, o ile... A co to to cholerstwo takie? No, powiem szczerze, drogie to może być. Oj, drogie. Jakbym to chciał tu podpiąć bezpośrednio, jeden procent nachylenia niby, tak? Nie podoba mi się taki układ, szczerze powiedziawszy. Nie. Tak nie. E, chociaż z drugiej strony to... Wiecie co? Zróbmy może... Zróbmy może tak. To o, y, usuniemy. E, teraz. Nie, to chciałem. To chciałem. E, to po... Co tam się stanęło? Halo, misiu. A, no właśnie. Nie chcę tego. Teraz tak, to podepnę sobie yy, tutaj. O. I tak to może być. Teraz tutaj koniecznie rozjazd z- zrobić. <clears throat> To też się trzeba było cholera nauczyć tego. Yy, I ja bym tutaj może ogarnął taki można byłoby powiedzieć tor zastępczy, tylko no to też będzie z peronami, nie? Hmm.
Jakby to sprytnie zrobić. Albo nie, dobra, niech, niech będzie przejazd przez tę stację. Tylko to bym już ogarnął może. Ja bym chciał tu koniecznie. O Jezu, dziesięć procent nachylenia to jest strasznie. Dobra. Jakoś to musimy zdzierżyć. To, to się powinno zaraz wyrównać jakoś. Jak to wyszło? No teraz jest jeden procent, ale powiem szczerze, drogo. Oj, drogo. To, to najchętniej to bym gdzieś tutaj w środku albo w ogóle z, z, skrajnie umieścił. Yy, może by to bardziej zdał egzamin. Execute planning. A co tu? Ale że nie mogę? Że tutaj te odcinki różowe to że się to nie nadaje. Tak? A nie, że nie mam po prostu pieniędzy, kuźwa. Ech, ty synu mój. Hmm, jakby to zrobić? Jeżeli bym to puścił tak. Dobra, dobra, ciśnij, synku, ciśnij na razie w ten sposób, za trzydzieści koła. Dobra, mogłoby to tak być. I teraz dalej. Hmm. Te mosty, te, te, te tunele, te wiadukty takie... No to, to może być strasznie kosztowne. Tu bym to wykręcił może. A który ja ciągnę właściwie? O, dobra, ten skrajny. Okej, to to można by... Załóżmy gdzieś tu i sześćset dwadzieścia sześć tysięcy. O, i tak po kawałeczku to już łatwiej było. No dobra, to to byśmy mieli. Tylko że drugi tor, jeżeli chciałbym zrobić... Ajajaj. Cholera, źle to podpiąłem chyba. A nie, dobrze, dobrze, dobrze jest. Jest okej. Ile by mnie kosztował drugi tor? Pokaż ta tutaj. Jakbym chciał bliźniaka podciągnąć tu. Okej. No przytul się tam ładnie. sto czterdzieści pięć tysięcy, czyli ten drugi tor będzie tańszy. Bo już mi się pieniądz kończy. Okej, tutaj by trzeba było rozjazd również ogarnąć. Dobrze. I jeszcze dodatkowo... Wracaj mi tu. Jeszcze dodatkowo kierunki trzeba nastawić, więc to byłoby w tę stronę, to byłoby w tę stronę. Jakoś by to tam poszło. I oczywiście jeszcze yy, Supply Tower. No, tych supply to... Hmm, to trzydzieści tysięcy kosztuje, to trzeba to tam zważać trochę.
Nie wiem, może jedna wieża na początek by wystarczyła. Co to tutaj się... Czemu to takie jest? Aha, że może, że nie mogę. No dobra, i teraz tak. Yy, potrzebujemy puścić tutaj ciaponga. Hmm. To dawaj nową linię, czyli z Albany ciśniemy do Bostonu. Okej. Ja bym chciał, żeby oni wozili browar, tak? Z Albanii. Znaczy pasażerów też mogą, ale browar też. I z Bostonu, no niech zabierają mięso. Weźmy sobie John Bulla, confirm i, i zaraz zobaczymy. No pasażerów już zabierają, tak? Dobra, browarek też. To prawidłowo. Bo coś ten browarek to tak się... No dobrze. Production per week. trzy i dwie dziesiąte. Mhm. Zboże, zboże by im trzeba było dostarczać, słuchajcie, to też może być całkiem, całkiem fa- fajny sposób na zarobek, tym bardziej, że tutaj jest e, farma, nie? Można byłoby dostarczać. Czemu nie? Ja bym w to wszedł. E, póki jeszcze mogę. Także stacyjkowo. A, zapomniałem, cholera, względem jedynki, tam w jedynce to, to się Q oraz E obraca, a tutaj trzeba po prostu shift przytrzymać i kręcić scrollem. E, teraz tak, żeby to dobrze zrobić jakoś. Myślę, że jeżeli w ten sposób stanie ta stacja, to będzie ok. O. Coś takiego. No i dobra, teraz tory. O kurde. czterdzieści trzy tysiące. A nie, no to, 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 to nie jest problem, to jakoś żeśmy sobie poradzili. Yy, proszę uprzejmie. I od razu... Aha, jakbym drugi tor chciał, no to lepiej mieć niż nie mieć, nie? To ten powinien być tańszy w takim wypadku. A, je, a jednak, jednak może się powstrzymam chwilowo. Dobrze, nie, nie, nie. No dobra, trudno. Mm, chciałem dobrze. Ale to, to dobrze to będzie trochę później. Czyli tak, my tutaj dostarczamy zboże.
A gdzie oni tu chcą pracowników i browar dawać do tego Campbell Stop? No jakieś to takie <laughs> trochę dziwne. No dobra, kupujemy Ciaponga osiemnaście sześćset dwadzieścia. Proszę bardzo. Y, the route of your rail line subtracted. Dobrze, dobrze, tak. Na razie niech tak będzie. No i będziemy im zboże dostarczać. Także elegancko. Z tym, że tu by się jeszcze przydała yy, tu by się jeszcze przydała wieża, nie? Bo oni nie mają. Znaczy na tej trasie nie ma. No i dobra, Ciapong tutaj rusza. A nie, ładuje się jeszcze. Dobra, jak się załaduje do pełna, to im tam będziemy dostarczali to, to zboże. A ci niech produkują browarek, tak? Dobra, jak, tam, jak my tam stoimy? Jest, jest popyt na piwo, tak? Rozejrzyj się dookoła za najlepszym miejscem do y, rozpoczęcia y, trasy takiej tej produktowej, tak? No dobra, to. No mam nadzieję, że, że oni y, tutaj w tym Bostonie to spokojnie będą zadowoleni z, z takiego z takiego obrotu sprawy. No, popatrzmy sobie na badania. Co my tutaj mamy? Large warehouses. Mhm. Tu byśmy mieli co? Speedometer. Albo speedometer, o. Deep pockets by communicating to all participants. Uh, nie, wiecie co? Może byśmy w to weszli, co? Ja bym zmierzał w kierunku tutaj yy, tego pociągu. On będzie szybszy niż ten John Bull. Dobra, na razie nie mam punktów. Dobra, tu Ciapong jedzie. Po żądalu. dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. No ciągnie trochę tego. Może jakoś te zarobki tam będą podskakiwać powoli.
Tak się zastanawiam, gdzie jest mój pociąg z, z browarem. Albany Boston. To nie jest ten pociąg. Czy to jest ten? Nie. On chyba z cukrem jeździ. Bishop Terminal Boston. To też nie to. A ty, synu? Hmm. Plus szesnaście tysięcy. No dobra, tutaj mamy to ogarniane. Jeżeli chodzi o eksport mięsa, no to jakoś to leci. No, wydaje mi się, że nie jest źle, słuchajcie, tylko jak tutaj to... Dobra, zaczęli, yy, zaczęły liczby tutaj podskakiwać, więc, yy, więc dobrze. No już jest ponad dwadzieścia jeden tysięcy yy, mieszkańców. Mamy to osiągnąć yy, te dwadzieścia pięć koła do czerwca trzydziestego pierwszego. Co się tu? Train has a negative balance. Co? No tak, bo tego cukru kuźwa to... No dobra, przyspieszmy nieco czas. Niech oni sobie trochę e, tutaj pojeżdżą e, i żebyśmy ten cel zdołali zrobić. No i dobra, niewiele już, słuchajcie, brakuje e, do tego, aby wypełnić cel e, tutaj tej, e, tej misji, czy tam tego scenariusza. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. E, o to chodzi. Mamy prawie milion na koncie. Tam jeszcze muszę się naumieć balansować te pociągi, bo yy, tam zauważyłem, że problem jest dosyć spory tutaj. Yy, breakdown. Co? Co ja ci tutaj nie dałem tego warsztatu? O, sorry. Dlaczego ty żeś tu stanął, ty synu? A tam wcześniej był ten. Maintenance needed. Mm.
Dobra, ten niech sobie stoi, bo ten tak generalnie to my za chwilę kończymy. Natomiast wtedy go wezmę i ogarnę. Czy tu? A, bo tu już w ogóle nie było. Dobrze. Już rozumiem. No ale teraz to bym rusz-, mógł ruszyć dupę. A tu Supply Tower, yy, no ja nie wiem. No dobrze, niech sobie będzie. Jak tam stoimy? Ile jeszcze? No sto dziewięćdziesiąt, dobra. Słuchajcie, ciśniemy, ciśniemy. O, i zaraz będzie. I ciekawe, czy to już będzie koniec, czy jeszcze w tym samym scenariuszu coś nam wymyślą, bo, bo jak nam w tym samym scenariuszu coś wymyślą, to będę mus-, musiał...
I started out with a small hardware store that I inherited from my father.
O właśnie.
By now, it has grown into a stately company, and with the help of the railway, it can become really big. We have already done a lot for the people in this region. Shorter travel times, increased transport of goods, and at the same time, our registers are ringing. As a next step, we should consolidate our success. Take a look at your list. I've added some more tasks.
Dobra, mamy następne. Dobrze, jeżeli chodzi o przewóz pasażerów, mamy do grudnia trzydziestego pierwszego roku przetransportować cztery tysiące osiemset osób. Ok. I mamy osiągnąć trzydzieści tysięcy mieszkańców w Albanii. If you need help, you can always open the tips and tricks. No tak, tylko że teraz tak, Albanii. Ile, co, co wy tutaj chcecie? Czego wy tu chcecie właściwie? Mm. Zobaczmy. Oni produkują browar, więc tak, zboże im dostarczam. Ta liczba rośnie, jak widać, czyli to powinniśmy za chwilę osiągnąć. Znaczy może nie tak za chwilę, tak, ale, ale no generalnie powinniśmy to osiągnąć. Jeżeli chodzi o... To jest mleko, tak? Mleko, tak. To od trzydziestu pięciu tysięcy mieszkańców, no oni będą potrzebować takich rzeczy, a kukurydza by się jeszcze przydała. Kukurydza by się przydała i chyba wiem nawet skąd ją wziąć, słuchajcie. Bo kukurydzę gdzieś nawet widziałem ostatnio. O, jest. Zobaczcie, jest, jest tu kukurydzka, tak? I tak na dobrą sprawę, tutaj Syracuse ma y, również zapotrzebowanie na browar, więc można byłoby wspólną stację y, ogarnąć dla y, tego pola, tej farmy oraz dla kukurydzy, nie? Myślę, że to nie jest głupi pomysł. A Buffalo? Y, też browar mają. A. O kurde, ale ja nie wiem, czy oni się wyrobią. Ile tutaj produkujecie? dwa i osiem.
Dobra, na razie kukurydza, tak, bo to jest potrzebne. To ogarniamy stację. Stację, jak widać, mamy dla obu tych, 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 tych farm. Jedną rzecz muszę zobaczyć. Aha, już dobra, widzę. Czyli dworzec tu stoi w tę stronę, tak dla ułatwienia to sobie też w tę stronę ustawię. No i teraz możemy sobie tutaj zadziałać. Ale dosyć trudny teren, bo tu mamy górę. I teraz tak, pytanie brzmi, czy jechać tu tunelem przez górę i ścinać? Nie, pojedziemy sobie tędy, nie? Myślę, że to będzie rozsądniejsze, aczkolwiek i tak widzę, że łatwo nie będzie i może być zaraz kosztownie. Eee, no, może być. Kurde, felek. sześćset siedemdziesiąt... O, to jest... Ogarnijmy to może w taki oto sposób. O, coś takiego. Jak minus sześć? E, no. Łobuzie. Czemu to takie jest nachylenie tutaj straszne? Nie, nie, nie. Weź to, mistrzuniu, wyprostuj w ten sposób, w miarę. Dobrze. A tutaj tak zrobimy. Dobra, siedemset czterdzieści tysięcy. Tanio nie było. No ale to nic. A co ty tu kombinujesz? A co on mi bliźniaka tutaj machnął od razu? O, jak miło. Dobra. Czyli tak nawet całkiem, całkiem. Tutaj od razu też bym machnął. Tylko że w tej chwili to ja potrzebuję rozjazdy. I teraz tak, jeden rozjazd tutaj. Drugi tutaj. Dobra. Kolejny rozjazd będę potrzebował tutaj. I następnie tutaj. A co to się tu stanęło? A dlaczego ja nie mogę tu rozjazdu zrobić? A o co to się rozchodzi? Aha, dobra, już wiem dlaczego. <laughs> Czyli w tunelu będzie problem. Ktoś tak, synku, załatwił Pabeluska. Oj, bardzo, bardzo nieładnie. I tutaj będziemy musieli y, zrobić kombinatorkę jakąś. He, kuźwa. Nie no, to ładnie. Ej, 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 ej. Hmm.
Jakby to ogarnąć inaczej? No nic, dobrze. Yy, na razie ogarniemy to w jedyny możliwy sposób dla mnie. Właściwie to zostawimy to tak, jak jest. Zostawimy to tak, jak jest. Niech sobie będzie. Supply'a będę potrzebował. To jest do zmiany. To już od razu widać, że to jest do zmiany, bo tutaj przez ten tunel to, to tak no nie za bardzo. Tym bardziej, że rozjazd dać nie mogę. Chyba że rozjazd dałbym tutaj, poza tunelem. No mogę. Czemu nie? Czemu nie? No, czy, może i tak się to odbywać. O, będą musiały co po niektóre ciapągi czekać, ale to na obecną chwilę chyba jedyna słuszna rzecz, jaką można zrobić. No i dobrze, jeszcze tak, Supply Tower, myślę, że mniej więcej gdzieś tutaj, po środeczku, żeby to było. I mm, oni by chcieli co? Kukurydzę. To ogarnijmy linię z Murrest do Albany. I pociąg jeszcze. No na razie na tym, na tej lokomotywce, niech cisną. Your train lines runs on a long section without the... A dobra, moment, chwileczkę. Już to naprawiam, chwileczkę. Zapomniało mi się. Zamknij, zamknij, tak. Gdzieś tu jest problem. Eee... Gdzieś tu jest problem. I problem już jest rozwiązany. O. Dobra, to jeszcze raz. Murrest do Albanii. I już nie marudzi. Nie powinien przynajmniej. Confirm. Tak. No i dobra. Tutaj od razu, słuchajcie, ta stacja e, od razu Maintenance Depot zostanie ogarnięte. I tak będziemy sobie tutaj działać. Myślę, że na spokojnie powinniśmy coś tutaj ogarniać. O, kukurydza ten jak popędził. Hmm. Dobra. Będą tego produkować, mam nadzieję, że sporo. Ale chciałbym też wiedzieć, jak będzie wyglądać sytuacja z zarobkami. No, trasa, trzeba przyznać, jest długa. Czy on sobie poradzi? No tutaj w sumie też jest gdzieś, gdzieś tutaj, o, Supply Tower, więc yy, wydaje mi się, że powinien. Nie chcę otwierać raportu, bo, bo teraz obserwuję.
Jestem bardzo ciekawy tego. Z cztery tysiące, no ale ten jak dojedzie, on jest cały załadowany tą kukurydzką, to ile to będzie? No i teraz, bo te dwa pociągi wjeżdżają naraz. No i co, podasz cenę? szesnaście tysięcy. No dobra, no niech i tak będzie. Słuchajcie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.